Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Legend of Zelda Ocarina of Time. No i dzisiaj czas na rewanż z Volvagią. Przygotowałem się, sobie wypełniłem dwie butelki mlekiem, więc powinienem ją rozpierdolić. Ją? No raczej ją. A to nawet nie jest istotne, bo i tak zostanie smok ubity. Jestem ciekaw, kurwa, tylko jak długo ta walka będzie, jak już ją pokonam całą. A już chociaż hitnąć ją? Już. Dobra. Początek trudny nie jest. Teraz w zasadzie jeden co muszę zrobić. To jest faza typu nie wiem, o co chodzi. To zawsze co Navi powie, no. Nie wiem, po co ona w ogóle cały czas się pojawia, że nie zna ich terenu i ich słabych stron. Bez sensu. A co my teraz mamy? No nie no. Ja pierdolę, nie no, ten młotek. Trzeba po prostu być przed nią, nie? Centralnie. Dobra, teraz chyba jest wylot w górę. Kamyczki, dobra. Także ustawię się gdzieś tutaj. Patrzę na nogi swoje. O kurwa. A bo to jeszcze się ten na mniejszy kamień rozpyla, dobra. I dwa serduszka tak oto poszły się jebać. Pozderko. Ale co zrobisz, jak nic nie zrobi? Dobra, tutaj trzeba ostrożnie. Kurwa. Dobra. Hitek. No, jak na razie dobrze idzie, nie? Trzeba się odsunąć i teraz chyba będzie... Ta. Teraz sobie będzie krążyła. Nie wiem, czy tu się da młotkiem jakoś jebnąć. Może teraz się da. Może. Nie no, kurwa, chujan, ten młotek za nisko wali.
No czekaj, tak się sobie wszystkie widzieć. Okej. Dobra. Teraz kamienie. No i co, patrzymy, generalnie od razu spierdalamy, nie? Potem są jeszcze trzy, które pozostałości jeszcze są. Dobra, i teraz wskakuję. Czekamy jeszcze, tam nie idziemy, na spokojnie. Okej, w trzech tych spotach w ogóle, to jest lol. O, cudownie. Dobra. No to pijemy mleczko. Dwa hity dostałem. I co teraz? Ja pierdolę i teraz chyba... Czekanie, dobra. Czekamy teraz. Ty, dostałem hita, lol. Tarczy nie miałem. Czekaj. Dobra. Ja coś czuję, że jeszcze jest takie dwa hitki i będzie po niej. Bo to kurwa ileż można. Mam cię. Dobrze. Albo blisko hita. Teraz kamienie. Dokładnie, kamyczki. Bo nie wiem, tu się ustawić na przykład. Dobra, mi nic nie trafia. Nice. Dobra, cyk. Wskakuję. No i patrzymy teraz. Tu, tu, tu. Okej, tu. Cztery zmyłki ja zrobiła. Dobra, ujebałem ją, lol. <clears throat> No bo dostałem 3 hity tylko w ciągu tej walki, może 4. Jakbym tarczę miał, to bym miał 3, bo jak robiła to jest tak krążało, tu mnie to jebła mnie. Chyba że to jest jeszcze jaka druga faza, ale no błagam.
Nie no, bo ono tu się ten... Gaśnie i wola walki. Tym samym zgasła cała. Cały smok zgasł. Dobrze, mamy także... Pokonany został smoczek. No powiem tak szczerze, no póki co boss, który... Najgorszy boss, nie wiem, czy to był najgorszy boss mechanik. Najbardziej irytujący, trzeba było tyle czekania, żeby kurwa coś mu zrobić. No. Nudny bardzo, dobra. Także mamy to zrobione. I co się teraz dzieje? Góra chyba się uspokaja. No, uspokaja, ale to jest dosyć <laughs> agresywny sposób, nie? Agresywny sposób się uspokaja. No i jest już spokojnie. No i wracamy tutaj do komnaty? Chamber, dobra no. Komnata, nieważne. No i Darunia jest tym mędrcem. Dobra, dziękuję, dziękuję bracie. Dostałem to, co zrobiłeś. A, dziękuję tobie. W imieniu wszystkich, całej rasy Goronów dziękuję. No i stałeś się no, prawdziwym facetem. Tak jak myślałem, że właśnie się staniesz. No, witam po cięciu. Dobra, wracając. Dobra, swoją drogą, ja, dziki Darunia, okazałem się jakby no świetnym, albo że jestem świetnym mędrcem ognia. Czy to nie zabawne, bracia? Cóż, musi to być to, co nazywają właśnie przeznaczeniem. A nic nie sprawiło, że jestem szczęśliwszy. Nic nie sprawia, że jestem szczęśliwszy niż właśnie pomoc tobie zapieczętować zło tutaj. Ach i bracie, weź to. To jest medalion, który zawiera moc duchów ognia i moją przyjaźń. Dobrze. No to cyk. Mamy to.
Ognisty medalion, dobra. Darunia przebudza się jako mędrzec i daje swoją moc tobie, albo daje swoją moc tobie, dobra. Nie zapominaj, teraz ty i ja jesteśmy prawdziwymi braćmi. Ja trochę bez sensu to jest, że to mówią, że właśnie dodaję moc, a ja w ogóle tej mocy nie czuję. Dobrze, także krater jest spokojniej. Dobrze, i generalnie tutaj jedną rzecz się dowiedziałem, bo po prostu jakby, no dowiedziałem się, no bo tutaj właśnie musiałem właśnie iść, żeby sobie to mleczko ogarnąć. Po pierwsze mogę sobie tak tutaj chyba użyć tego. I chyba nawet, nie wiem, czy to w ogóle wspinać się po tym można. Ale jak tak zrobię, to się ładnie tutaj po prostu wespnę. Ale to nie chodzi o to mi, tylko chodzi o to, że generalnie mogę te kamienie teraz rozwalać. I właśnie tutaj sobie dla testu właśnie tutaj sprawdzałem, czy to faktycznie się da. No i się da, tym młoteczkiem. No i generalnie tutaj no w sumie są te trzy ziomki. No. Chłop się zesrał. Poddaje się w zamian. No co za kurwa. Spierdalaj, nie? Co za chuj. A cyk. Nasłałem ci strzały. Też nie wiem, 19 chyba strzały, więc spierdalaj, nie no co za... Szczerze? Tu powinna być krówka. A nie jakiś kurwa... O, bomby to akurat spoko. Ale no. I tak bym wolał, to krówka była. Chociaż z drugiej strony właśnie tylko na Volwagie. Jeszcze tutaj coś w ogóle to jest serduszko, nie? Ale jak tam się dostanę, to nie mam pojęcia. Dobra, także rozwalmy jeszcze te kamienie, co tutaj są. I tutaj prowadzą do jakiegoś przejścia. No tutaj trzeba walnąć je dwa razy i się rozwalają. I teraz chyba jakbym... I teraz chyba działa to taki jakby niby skrót, powiedzmy. Dałoby się skoczyć tutaj krzywo, kurwa, skoczyłem. Na pewno. Jeszcze raz to muszę zrobić, nie ma co.
A jeszcze zobaczymy, czy ten czasem jakby to jako drabina nie działa. Jak tu się działa to jak drabina, dobrze. Ja akurat tak wysoko się przyciągałem, że od razu już się wspinał automatycznie. A teraz zrobimy tutaj skoka, no bo na pewno to chodzi o to. Ja po prostu krzywo skoczyłem. W tej grze się ciężko skacze tak dobrze. Dobra, robisz cyk i jesteś. Teraz wracamy tutaj. Mamy przejście. I wróżka. Ha! No to co? Tutaj nigdy nie byłem, więc może dostanę jakieś zaklęcie. Czekaj, jak nie to, to było tak. No to pamiętam. Ale no. Co my tu mamy? No, a co mi ta wróżka może dać? Cokolwiek mi w ogóle może dać. A witaj Link, dobra, jestem. Wspaniały. O, Wisdom! Mogę wzmocnić twoją moc magiczną. A weź ją teraz. Czy to znaczy, że mi zwiększy potencjał? Moc zaklęć, jak aktualnie mam? Czy da mi totalnie nowe? Albo więcej many będę miał. Tych HP mam tyle samo, nie? A chuj wie tak naprawdę. No. No twój magiczny wskaźnik magii się wzmocnił. A twoja okej. Okay. Jest wzmocniony i masz teraz więcej. Dwa razy więcej magicznej mocy. Dwa razy więcej many mam. No i tutaj właśnie to samo mówi, no że jak będę generalnie miał mało HP, to mogę tutaj przyjść i się zregenerować. Spoczko. Kurwa, ty, to dwa razy aż tyle jest pojebane. Mam więcej man niż HP. Dobrze, to teraz w takim razie no pójdziemy tutaj. Bo tutaj jeszcze było jakieś przejście, pamiętam. Tutaj czy czasem właśnie nie trzeba tym kamiennym, kurwa, młotkiem żelaznym porozwalać. By się tam dostać, zobaczymy. Czy tutaj patrzę.
No to chyba nie, chyba nie. No. Nie, no to chyba tyle mi się wydaje tutaj. W sumie jeszcze mam taki filar. No czekaj. A dobra, nie no, chyba jebać to już. No. Albo nie jebać, a zobaczymy. No bo i tak to jest po drodze w miarę. Dobra, także idziemy tutaj. Bo chyba tam był taki, pamiętam, taki filar. O, no filar, to są te jakby kostki, powiedzmy, że to są kostki. Także sobie użyję hookshota. I nie, zobaczymy, co się stanie, jak po prostu w nie pierdolnę młotkiem. No bo po coś one tu są, mimo że właśnie po to to jest. Dobra, XD. Dobra, to spierdalam w takim razie. I teraz, o kurwa. No dobra, w sumie na dobre wyszło. Bo jestem bliżej. Bliżej po prostu wyjścia, dobra. Okej, także teraz w takim razie, no co, chyba jedyne co mi zostaje, no to pójście dalej, nie? I chyba jedyną rzeczą, jaką mogę zrobić, jakby do jakiego miejsca mogę pójść dalej, to byłby chyba Zora Domain albo Lake Hylia, nie? Jedno z tych dwóch. Więc co, to najpierw może pójdziemy do tego miejsca, gdzie jest mniej prawdopodobne, że tam coś będzie, jakieś przejście dalej. Chociaż kurwa? Z drugiej strony może nawet bardziej. No pójdziemy do tego lake'a, do jeziorko. I zobaczymy, czy coś tam będzie, jakieś przejście dalej. Bo tak. Generalnie już mamy trzech. No. Trzech mędrców. Więc teoretycznie jeszcze trzy dungeony mi zostały. Chyba że ten właśnie ostatni, że będzie jakiś taki dziwny. O, i tu jeszcze mam kamień do rozwalenia.
Pójdziemy sobie na jeziorko. Aj, chuje mi to dało. A nie, kurwa, chociaż... Nie, dobra, jebać to. Bo tam jeszcze w Goron City było to miejsce z tymi kamieniami. Ale to chyba bez sensu tam iść. Dobra, idę, kurwa, skok, walę. Ciach. Raczej tam nic nie ma. A tutaj mogę użyć jakiegoś młotka? Te, wydaje mi się, że raczej nie. Skrzynki też mogę rozwalać sobie tym rolkiem. Płotów raczej nie rozwalę. A pójdziemy jeszcze na cmentarz. Albo tu. Czekaj, czekaj. Pamiętam. Nie. Nie, to już próbowałem kiedyś bomby wysadzić, też nie szło. Ale no co, no warto było sprawdzić. Także... Dobrze. No i tutaj bym głównie patrzył. Tu w ogóle ty, coś... A duchy tu są... Nieważne. Ja myślałem, że coś tu jest, żeby po prostu tam się przedostać na górę, ale nie ma. No trudno, no idziemy po prostu w takim razie, no to jeziorko, to jest zobaczyć, co tam mniej więcej jest. Jak tam totalnie nic nie będzie, to może po prostu pójdziemy później sobie na... Na co? Na Zora's Domaina. W sumie z drugiej strony. A nie, dobra, no najpierw to jezioro. Zobaczymy, następnie poszukamy coś trochę i potem jak tam nic nie będzie, to pójdziemy na Zora Domaina. No. I potem jak się uda zrobić już, to chyba pójdziemy potem na Gerudo. Bo tam kiedyś chciałem iść, to miałem problem. Czy sowa mnie ostrzega, że no kurwa tam jest niebezpiecznie, nie?
Więc no, zobaczymy. Teraz myślę, że jestem taki, że nie jestem w stanie po prostu Epona niebezpieczeństwo przezwyciężyć. Nie no, ta Epona jest no Eponą, no nie, <laughs> nic więcej nie powiem tutaj. Dobra, no kurwa. Czekaj, muszę No to lecimy. Wiśtawio. I zobaczymy, co się będzie działo. Przez płota przeskoczę, nie? Bez problemu. XD. XD! Dobra, kurwa. A w sumie teraz będę mógł chyba przeskoczyć, nie? Pamiętam, kiedyś myślałem, że właśnie koniem przez te płoty, co tam były przed wejściem na jezioro. To może teraz te płoty mogę z tako przeskoczyć. Chociaż kurwa, nie no, te na pewno nie. Ale to... A. Ha. Ach, trochę bez sensu, ale dobra, nie wnikam, nie? Mogę sobie tak chyba pewnie, jak wrócę... Znaczy, kurwa, czy gra zapisuje, gdzie Epona jest? Bo jeśli nie, to bez sensu są te kurcze płot. No. Tam wskoczyła Epona, bo jakby zapisywała, to by było spoko, nie? Bo byś sobie mógł zostawić ją. Pójść gdzieś, potem jak wrócisz, to od razu ona będzie sobie tutaj siedziała, nie muszę jej przywoływać. Jej. Kurwa, nie wiem, czy to on, czy ona w sumie nawet. A, także wracam na jeziorko. Może najpierw pójdziemy do domku. Kurwa, czekaj, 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 czekaj. Chyba tak nie było. Mi się wydaje, hej. Coś tu kurwa wody było. Jakaś susza. Lol. Dobra. U naukowca chyba po staremu. A jestem teraz lepszym nurkiem? Myślę, że nie, ale spróbujemy. Czekaj. Dive. Siup.
Coś mi powiesz? Tylko mówisz coś, jak pobijam rekord. Z 6 metrów. Okej, no dobra. Być może jakiegoś upgrade dostanę. Bo chyba tutaj właśnie jest ten. Niesławny. Urwa, ale się muza nagle. No, niesławna świątynia wody, Water Temple. To jest chyba w tej grze, mi się wydaje, bo na pewno najtrudniejszy dungeon. Więc no, będzie ciekawie. No właśnie, bo tutaj widzisz właśnie ten podest tutaj jest, nie? I ten podest pójdziemy sobie. I po prostu ten, zagramy sobie, zagra niech tam piosenkę. Sobie zagramy z tą Sheik. I chyba tyle. I teraz nie mogę tam przejść, mi się wydaje. A tam było trzeba było coś strzelić, pamiętam. No. When water fills the lake, shoot for the morning star. Dobra, wtedy była zapełniona woda, ale teraz nie jest, więc nie ma co strzelać. I zobaczmy, co tu się dzieje. No gówno, halo. No dobra, to idziemy w takim razie. O kurwa. Do wejścia, zobaczymy, czy jestem w stanie wejść teraz. Powinienem być w stanie wejść. Chociaż nie. No nie jestem w stanie, dobra. Trudno, dobra, to sobie to ogarniemy w takim razie w następnym odcinku. Być może trzeba tam do Zora's Domain pójść, sobie ogarnąć klucza. Sposób, żeby tam przejść i chyba tyle, no nie ma... Nic więcej nie zrobimy w tym momencie, dobra. Tak ja sobie stanę na ziemi i się żegnam z wami dzisiaj. No, także to by było już na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za uwagę. Następny będzie planowo o 16. I no, jak ci się podobało, to możecie łapeczkę w górę. Możesz zostawić suba, jak na bieżąco z filmami i możesz jakiś fajny komentarz napisać. I to tyle, także do zobaczenia, papa i elo.